Niedziela to dobry czas, by odstawić telefon komórkowy i oddać się wspólnym zabawom.
Ja osobiście lubię gry planszowe, a najbardziej szachy.
A ja wspólne spacery z rodziną.
A ja zabawy na świeżym powietrzu.
Mamy dla Ciebie taką propozycję. W najbliższą niedzielę wraz ze swoją rodziną zagraj w kalambury. Oto jej zasady.
Gra od dwóch do dwudziestu osób. Gracze otrzymują kolejno hasła do narysowania, na przykład burza mózgów, żyła złota i tego typu. Gdy jeden gracz rysuje, pozostali zgadują. Im szybciej hasło zostanie odgadnięte, tym więcej punktów otrzymuje się za odgadnięcie i rysowanie, od jednego do czterdziestu pięciu punktów. Za rysowanie więcej niż odgadnięcie. Czas na rysowanie jest ograniczony, od dwóch do trzech minut. Jeśli nikt nie odgadnie hasła, to rysujący traci punkty, minus dziesięć. Gra toczy się do ustalonej liczby punktów. Rysowanie hasła literami jest niedozwolone. Gra nie ma wtedy sensu.
Osoby zainteresowane katolickimi grami planszowymi odsyłam do tego linku.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten dzisiejszy dzień rekolekcji jest poświęcony modlitwie. Wczoraj mówiliśmy o poście, o poście przed Komunią Świętą, o poście, jeżeli chodzi o ubieranie, o poście, jeżeli chodzi o zachowanie, a dzisiaj modlitwa. Modlitwa przed i po posiłku, modlitwa w czasie, gdy czytamy Pismo Święte, co jest naszą modlitwą, ale naszą modlitwą może być również to, że spędzamy niedzielny czas ze swoimi najbliższymi. Czy to w czasie spaceru, w czasie gry w piłkę, czy to w czasie gier planszowych. Gdy mówimy o rekolekcjach wielkopostnych i bardzo często mówimy, że jest post, modlitwa i jałmużna, to dzisiaj bardzo mocno zobacz, że modlitwa przepełniała cały dzisiejszy dzień naszych rekolekcji. Mam nadzieję, że ta modlitwa będzie Tobie towarzyszyć nie tylko dzisiaj, ale zawsze. Że pamiętasz też również o tym, aby pomodlić się rano, gdy się budzisz i wieczorem, gdy idziesz spać.
Bardzo serdecznie dziękuję Tobie, że dzisiaj byłeś razem z nami i zapraszam Ciebie jutro, abyś razem z nami przeżył kolejne dni naszych rekolekcji.